Progi zwalniające wcale nie są wygodne dla kierowców, sam o tym wiem, ale one wymuszają wolną jazdę samochodem i, i to jest, to jest ważniejsze niż, niż wygoda jednak. Ograniczają prędkość samochodów dość skutecznie. Staramy się wprowadzać inne elementy oprócz tych progów, które są tak nielubiane przez kierowców, to będą zawężenia jezdni. Na przykład będziemy starali się doprowadzić do sytuacji, że będzie można wydzielić miejsca parkingowe wręcz na, na jednym z pasów, tak żeby trzeba było zjechać na pas przeciwny, a jeżeli coś jedzie, to po prostu trzeba będzie jechać wolniej i trzeba będzie uważać. Inną s-, e, sytuacją, która wymusza wolniejszą jazdę, jest stosowanie skrzyżowań równorzędnych. Wtedy pojazd nadjeżdżający z prawej strony ma pierwszeństwo i musimy się spodziewać, że może się tam pojawić i będziemy musieli ustąpić pierwszeństwa, więc jedziemy siłą rzeczy wolniej. To jest dobre rozwiązanie, ale najlepsze chyba w gęstej zabudowie w centrum miasta. Progi zwalniające generalnie, a progi wyspowe w tym, wyspowe w tym przypadku są chyba lepsze, a wyspowy próg pozwala autobusom, e, stosunkowo bezboleśnie przez taki próg przejechać.